Przepis na potężne barki w 5 krokach. 5 ćwiczeń i 5 posiłków, 3200 kilokalorii. Zaczynamy. Bierzesz najpierw telefon, tam znajdujesz moją aplikację, logujesz się i zaczynamy. Jako pierwsze wznosy hantli w oparciu, a do zjedzenia jajecznica z szynką. Jako drugie Around the World z hantlami i czekoladowy pudding chia. Pamiętaj, że do niedzieli jest promocja 15% na wszystkie współprace. Jeszcze plan gratis do niedzieli. Trzecie ćwiczenie będzie knee high, czyli krótkie wznosy i carbonara z kurczakiem. Jako czwarte white rice'y, na przykład w pozycji skróconej i czekoladowa. Co to jest, kurwa, kasza manna? Kasza manna z ciepłymi malinami i masłem orzechowym. Piąte natomiast na tył naramiennego przyciąganie z góry i koktajl bananowo-kakaowy z płatkami jaglanymi. I masz sprawdzone 5 ćwiczeń wraz z wykonaniem, do tego 5 smacznych posiłków. Oczywiście kaloryczność będzie dobrana pod Twoje potrzeby.